Tak zrobię.
Jeszcze jedno.
Słucham, królu.
Sprawa jest poufna. Przyrzeknij, że słowa, które teraz padną...
Będę milczał jako grób.
Wywiad doniósł mi, że grywasz w pokera. Chodzi o to, że na dworze trudno znaleźć godnego przeciwnika. Boją się, że każe ich ściąć, czy co? Zagramy?
Lecimy. Dobra, obstawiamy. Obstawiamy, kto wygra. Ciekawe, czy mi się uda jak siedem i pół roku temu. Nie. Ale chujowo się ułożyło. Nie wiem, wypadnie trójka? Nie wypadła. O, proszę. Wygrywamy dwa tysiące. Teraz, żeby tylko jedno przegrać, podwyższyć stawkę. Na full testa, spoko. Dobra, tą wygrał na pewno. trzy tysiące dwieście. Jest jeden jeden, zobaczymy. Dokładnie, dokładnie jak siedem i pół roku temu. Róbcie szoty. Albo ja zrobię. Kto jest mistrzem pokera? Dziękuję, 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 bardzo dziękuję. Od razu, za pierwszym razem podszedłem, poszły dialogi i wygrana. Nawet nie wczytywałem ani razu. Dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję. cztery tysiące czterysta dla mnie. Nie cztery tysiące, cztery tysiące czterysta. Bang. Jestem legendą pokera. Tura, tura. Co, nikt mi nie da dotacji za to, że wygrałem?
Nie będę cię dłużej zatrzymywał. Porozmawiaj z szambelanem o transporcie do Wyzimy.